Nadepnąłeś na niego.
Ciepła woda z basenu. Rurka z jacuzzi zaciąga na grubym gumowym wężu, który jest sztywny. Przeciąga przez tą pompę z łączkami. Zasuwa tutaj 15 metrów dalej. W sposób bezpieczny do pieca. Do pieca. Tutaj się hajcuje. Trochę przykryłem, żeby nie ciekało. Rureczki się podgrzewają elegancko. I z drugiej strony, drugim obiegiem górnym wylatuje ciepła woda. I leci. Ile, Kamil, pokazywało?
Około 80 stopni leci jak nic.
No. I leci drugim obiegiem tutaj. Drugim obiegiem obok tej ładnej węża gumowego tu. Wąż cały gorący. O! No teraz to aż parzy. Teraz to już parzy, zobacz. No, 50 stopni jak nic jest.
Więcej jest.
No, udało się, sukces.